Tegoroczne E trzy będzie wyjątkowe. To pierwsza edycja tych targów, podczas której Bethesda zorganizuje własną konferencję. Nie ma więc wątpliwości, że czternastego czerwca doczekamy się ciekawych zapowiedzi. A jakich? No właśnie, tego możemy się tylko domyślać, ale pomarzyć zawsze można. Po pierwsze, Fallout cztery. To oczywista oczywistość. Już tylko dla tej jednej zapowiedzi warto byłoby organizować konferencję. Na to ogłoszenie czekają miliony graczy z całego świata. Będziemy naprawdę mocno zaskoczeni, jeżeli Bethesda nie zaprezentuje tego tytułu. To przecież przepis na wygranie targów E trzy. Pierwszy Fallout na nowej generacji, być może w końcu nowy silnik graficzny, kolejna porządna porcja postapokalipsy. Po prostu nie możemy się doczekać. Niedawno przygotowaliśmy nawet oddzielny materiał, w którym przedstawiliśmy nasze życzenia co do nowego Fallouta. Zapraszamy więc do zapoznania się z tym filmem. Kolejny tytuł, którego zapowiedź chcielibyśmy zobaczyć, to Dishonored dwa. Arkane Studios nie odzywa się już od dłuższego czasu, można się domyślać, że ciężko nad czymś pracują. Byłoby świetnie, gdyby tym czymś okazał się właśnie sequel jednej z najlepszych skradanek ostatnich lat, choć właściwie to była hybryda gry akcji i skradanki. W pierwszym Dishonored mamy okazję przeczytać sporo książek, które z dbałością o szczegóły opisują świat poza miastem Dunwall. Teksty te obrazują ogromny potencjał wymyślonego przez deweloperów uniwersum. W Dishonored dwa chcielibyśmy ujrzeć nieco bardziej otwarte lokacje i więcej sposobów na ciche obezwładnianie przeciwników bez konieczności ich likwidowania. Kolejny tytuł to Rage dwa. Rage nie zachwycał może historią i oryginalnym światem, ale jedno jest pewne, jako strzelanka sprawdzał się po prostu wyśmienicie. Id Software dobrze wie, jak projektować gry tego typu. Mamy więc nadzieję, że marka nie została porzucona. Wystarczy interesujący scenariusz, ciekawsze postacie i nieco większa różnorodność lokacji, by przyciągnąć uwagę graczy. No i nie da się ukryć, że przydałaby się także lepsza optymalizacja wersji pecetowej. Byłoby miło, gdyby na tegorocznym E trzy deweloperzy z id Software pokazali coś poza rebootem Dooma. Wolfenstein. Tak jest, Wolfenstein The New Order to dla wielu jedno z większych zaskoczeń, a jednocześnie najlepszych gier dwa tysiące czternastego roku. Ciepłe przyjęcie tytułu zarówno przez graczy, jak i media każe przypuszczać, że Bethesda dała zielone światło potencjalnemu sequelowi. Co prawda na prezentację rozgrywki jest trochę za wcześnie, ale krótka zapowiedź i teaser, czemu nie? Myślimy, że jest to możliwe. Deweloperzy mają sporo możliwości, nowa gra nie musi być nawet bezpośrednią kontynuacją, a rozwinięcie i dopracowanie formuły rozgrywki w zupełności wystarczyłoby, byśmy otrzymali po prostu świetny produkt.
Na koniec The Elder Scrolls sześć. Tę pozycję celowo umieściliśmy na końcu listy, bo jej zapowiedź wydaje się najmniej prawdopodobna. Na konsolę wkracza dopiero The Elder Scrolls Online, a poza tym pierwszeństwo wydaje się mieć nowy Fallout. Zapowiedź obydwu tak wielkich er pe gów wydaje się nieprawdopodobna. Chociaż może mały teaser? Po Oblivionie na Skyrima musieliśmy czekać pięć lat, ale odstęp między Morrowindem a czwartą częścią cyklu to już tylko trzy lata, czyli dokładnie tyle, ile minęło jesienią ubiegłego roku od premiery piątki. To by było na tyle. To nasze propozycje i przemyślenia związane z pierwszą konferencją Bethesdy na E trzy. Czy zgadzacie się z naszymi typami? Który z tych tytułów ujrzelibyście najchętniej? Zapraszamy do dyskusji i do zobaczenia w kolejnych materiałach.